Cześć, witajcie. Dzisiaj będziemy sobie kręcić Let's Playa z jakże pięknej gry Minecraft. Więc tak, ta seria będzie dość nietypowa. No, będzie to i zwyczajny Let's Play. Tutaj będę grał raczej tylko ja. Będę wam pokazywał mój świat, co tutaj robię. Na pewno pojawi się seria <clears throat> multiplayer jakaś i jedna seria, na razie jest w produkcji seria z fabułą. Kiedy dokładnie się pojawi, wam nie powiem, no bo mamy ciągle komplikacje. Zaczął się rok szkolny. Ciężko jest się zorganizować naprawdę, więc nic nie obiecuję na razie, że będzie szybko. No ale no, postanowiłem, że nakręcę na razie coś takiego. Zwykłego let's playa. No dobra, to sobie zacznijmy. Muszę sobie na początku jakieś drewno skombinować. O Jezu. Czekajcie chwilę. Okej, dobra. Już mogę dalej. No to musimy sobie skombinować jakieś drzewa. Załóżmy, że chatę sobie zrobię gdzieś tutaj. No, co ja wam mogę powiedzieć o grze Minecraft? Założę się, że wszyscy wiedzą, na czym ta gra polega. Dużo ludzi bardzo interesuje się Minecraftem. <clears throat> No i wszyscy mniej więcej wiedzą, o czym to jest. Fabuły to specjalnie nie ma, aczkolwiek w update'cie nowym, o którym słyszałem, ma się pojawić jakiś adventure mode, czy coś takiego. Jakiś tryb, który ma dodać jakąś fabułę. No i mam nadzieję, że to będzie coś naprawdę fajnego. No dobra. Jeszcze tutaj kilka drzewek sobie zetniemy. Na jakąś chatę trzeba przetrwać. Oj, oj, oj. Robi się noc. To ja zaraz sobie gdzieś przeczekam i zrobimy takie szybkie cięcie. Bo to jest bez sensu, żebym wam pokazywał całą noc. Dobra, zakopię się w ziemi i wyjdę, jak będzie jasno. O cholera. No dobra. Okej. No to tutaj zrobimy cięcie. No dobra, jesteśmy znowu. Powinno być już rano, z tego co mi się wydaje. O, idealnie. Dobra. Tutaj gdzieś muszę sobie chatkę zrobić. O, węgiel, super. Chyba zacznijmy od tego, że zrobię sobie jakiś w ścianie, jakąś grotę i stąd dalej będę sobie robił dom.
Mam kilka ciekawych pomysłów. A jeżeli jesteście, nie wiem, jakimiś wielkimi fanami Minecrafta i macie jakieś ciekawe pomysły, które mógłbym zrobić, achievement w tym świecie, to jak najbardziej zapraszam was do komentowania. Bo wiadomo, no to się może przydać. Wszystko. Kilof sobie zrobię. Ech. Dobra, zróbmy z tą chatę pierwszą. To jakieś wejście. Jakieś tutaj okna zrobię, czy coś, żeby było widać potworki. Oj, wykopię ten węgiel przede wszystkim. O, węgiel na początku bardzo się przydaje. Oj, całkiem dużo go widzę. Super. Kopiemy, kopiemy, kopiemy. A w ogóle możecie napisać w komentarzach, czy nie wiem, czym jakby podoba wam się intro, które zrobiłem. Takie, no nie jest jakieś bardzo skomplikowane, w ogóle nagrałem i po prostu, ale całkiem mi się podoba. Komentujcie, jeżeli jesteście zainteresowani. Dobra. Taki mały pokoik to będzie taka, załóżmy, taki załóżmy schron nasz. Taki pierwszy. Przed zombie. Myślę, że powinien wystarczyć. A jeszcze trochę. Raz, dwa, trzy, niech będzie. Ja zwykle nie lubię robić jakichś schronów w górach, ale czasami jest to po prostu potrzebne. Żeby się ukryć przed zombie i w ogóle. Sami, no powinniście znać Minecrafta. Znacie te uroki jego. Jeszcze trochę. Lubię zawsze jakoś urządzać sobie, choćby, nie wiem, robię sobie a to schron, a to coś. Lubię, żeby był zawsze ładnie urządzony. Dam tutaj jakąś podłogę z drewna i w ogóle. Muszę sobie kilof zrobić. Nowy. O, ho, ho. No dobra. To mnie zaskoczyło. Czy może to nawet lepiej? Fajny widoczek. No, niech tak zostanie. Tutaj jakoś to montuję. O tak. O Boże. Tu zrobimy jakieś okno na świat. Dobra, niech zostanie na razie. Albo.
No. Tutaj jeszcze troszkę poszerzymy. To będę miał łóżko, załóżmy. Tylko zdobędę wełnę. Gdzie się w ogóle podziały zwierzęta, prosiaczki i wszystko? Nie wiem. Dobra, nieważne. Może potem się je ogarnie. Ale co ja miałem zrobić? A, kilof. Okej. Łopatkę sobie zrobię. I piecyk. I pójdę. No. Teraz zniszczę jeszcze z tego workbencha. I pójdę sobie pozbierać piach. Idziemy. Jak się trzyma ten dzień. Jeszcze kupa czasu. Niedużo tego piasku trzeba. Całkiem ładny teren mi się w ogóle tutaj wygenerował na mojej mapie. Jakieś fajne morze mam obok. Jakieś potem, wiecie, zrobi się jakiś metra czy coś daleko. Trzeba będzie przede wszystkim zrobić jakieś kopalnie. Bo trzeba metal wydobyć, to wszystko. Gdzie to może stać? No, w ogóle sufit podniosę. Drzwi se zrobię zaraz. Kop dziurę. Okej. Gdzie to ma stać? O, tutaj. Świetne miejsce. I tutaj jakaś mała półeczka będzie. A propos. Już się zrobię w pierwszą taką. O, dobra, jest super. A z reszty zrobię pochodnie. Muszę mieć pochodnie w domku. Że będzie od razu przytulnie. I tutaj chcę sobie jeszcze okna zrobić. O, jak miło.
Takie duże okno na świat. Będzie ok. Super. Dobra, tutaj tu dziurkę się załata. O, drzwi sobie zrobię. Pierwszej nocy zdążę. O, jest ekstra. O, podłogę zacznijmy robić już. Jednak wiecie, jak się robi zawsze solowego let's playa, to nigdy nie ma problemu z organizacją. To znaczy, nagrywasz kiedy chcesz, nie masz problemu, żeby kogoś zwołać, albo jak nie ma danej osoby, to nie możesz nagrywać. Nie ma takich problemów. To jest o tyle fajne. Oj, chyba mi drewna nie starczy. To tutaj sobie jakieś drzewa się zetnie. O, dobra. Brzoza. Tutaj sobie w ogóle chatę postawię. Gdzieś tutaj. Ale taką reklamę zrobię tej serii z fabułą. Naprawdę powiem wam, że wyszło nam to na razie bardzo fajnie i jeżeli wszystko pójdzie tak zgodnie, wiecie, z planem, tak jak chcę, to wyjdzie naprawdę fajnie, więc zapraszam was, znaczy, no może zróbmy tak. Więcej subskrypcji, szybciej będzie. A sam osobiście stanę na głowie, <laughs> żeby było szybciej. Taka reklama mała. Dobra, starczy tego szkła. No, jest okej. Dobra, no to myślę, że tutaj na pierwszy odcinek takie sprawy obgadaliśmy, takie duperele. Zrobiłem sobie taki takie pierwsze schronienie. Myślę, że to może być koniec tego odcinka. Niedługo nakręcę następny, może jutro albo coś takiego, gdzie już zacznę coś robić i zbiorę przed tym materiały, żeby po prostu was nie zanudzać tym, jak zbieram to wszystko i w ogóle. Dobra, no to żegnajmy się, żegnam ja się ładnie. Cześć, do zobaczenia następnego odcinka.